Flash integracyjny w sto dwadzieścia sekund dookoła integracji.
Władysław jest studentem muzykologii na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Na studia przyjechał z Białorusi. Według niego Lublin jest bardzo otwartym miastem.
Lublin ma dużo możliwości dla innych ludzi, szczególnie dla obcokrajowców. Jest sporo uczelni, które z radością przyjmują innych ludzi, właśnie obcokrajowców. Nie ma nijakich problemów.
Twierdzi jednak, że na kształt Lublina wpływają ludzie, którzy w nim mieszkają.
Jeżeli pracujesz nie tylko dla siebie, ale dla innych, każde miasto, każda uczelnia, nawet wspólnoty chrześcijańskie rozwijają się i stają się coraz lepsze.
Władysław bardzo sobie chwali studiowanie w Lublinie.
Studia w Lublinie idą swoim tempem, jest bardzo wygodnie i mieszkać, i uczyć się. Dobre są organizowane i zajęcia, i czas wolny można rozplanować takim czynem, żeby wziąć od tego czasu jak najwięcej.
Może także liczyć na wsparcie znajomych.
Koledzy, przyjaciele zawsze i pomagają, i gdzieś zapraszają na różne tam wycieczki albo wieczory.
Pomimo tego, że w Lublinie czuje się bardzo dobrze, po studiach chce wrócić do swojej ojczyzny, żeby realizować się w pracy organisty.
Na Białorusi brakuje dobrych organistów w różnych parafiach, więc jechałem w Lublin studiować z takim celem, żeby później wrócić do siebie. Grać nie tylko w swojej parafii, ale w innych, darując innym ludziom swój śpiew, swoją modlitwę, żeby tak w pełni uczestniczyć w każdej mszy świętej.
Władysław chce dzielić się z innymi swoją muzyką, ale też wiedzą, którą wyniesie ze studiów. Aneta Dybciak, do usłyszenia.
Audycja jest współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Stowarzyszenia Solidarności Globalnej. Wyłączna odpowiedzialność za emitowane treści spoczywa na Stowarzyszeniu Solidarności Globalnej i Komisja Europejska nie ponosi odpowiedzialności za sposób wykorzystania udostępnionych informacji.